Cześć, witajcie. Z tej strony Rafał z bloga Książkowa Wieża. Dziś przychodzę do Was z kolejną wideo recenzją. Tym razem chcę Wam opowiedzieć o najnowszej powieści Tomasza Kamińskiego pod tytułem Oghai. Czarny przypływ. Książka, którą mam w ręku, została wydana nakładem wydawnictwa książkowego HM w 2024 roku, a całość liczy niespełna 200 stron. To bardzo cienka książeczka, wydana obszernym, dużym drukiem, czyta się bardzo szybko, ale to nie znaczy, że jest to książka płytka, wręcz przeciwnie. Mamy tutaj, nazwijmy to, opowieść o świecie fantasy, który przeszedł coś w rodzaju postapokalipsy, tak zwana post-fantasy. Otóż głównym bohaterem powieści jest ork. Ork o imieniu Hjoolt. Ów ork jako przedstawiciel swojej rasy, Oghai, jest powiedzmy takim społecznym pariasem. Przedstawiciele jego rasy są prześladowani, tępieni, wykorzystywani przez większość, czyli przez ludzi. I Hjoolt marzy o tym, aby zmienić ten stan rzeczy, żeby doprowadzić do sytuacji, żeby orkowie zostali zaakceptowani społecznie jako równi i byli, powiedzmy, normalnie traktowani. W związku z tym wyrusza w pielgrzymkę po to, aby odnaleźć pewien artefakt i złożyć go przed ołtarzem w pewnej świątyni. Ten czyn ma mieć znaczenie symboliczne, jak i przełomowe i pokazać, że orkowie bynajmniej to nie są tylko maszyny do zabijania i bezmyślni głupcy, ale to są też ludzie szlachetni i odważni, honorowi. Przepraszam, ludzie to źle powiedziane, istoty szlachetne, odważne i honorowe. No i cóż, mamy owego Hjolta, który jest postacią dosyć ciekawą, po trudnych przejściach, troszeczkę filozofuje, troszeczkę zastanawia się nad naturą rzeczy, ale przede wszystkim można go polubić za to, że jest niesamowicie wprawnym wojownikiem. Mało kto tak jak on potrafi posługiwać się wszelkiego rodzaju brońmi, o czym przekonuje się pewien demon, Kuludy. Jest to demon, który przybrał postać kapitana pirackiego statku. I tu mamy, powiem Wam od razu takie trochę nawiązanie do pierwszej części Piratów z Karaibów. Piratów, którzy są nieumarli. Nie będę Wam zdradzał dalej, co tu się dzieje, ale powiem tak. Jeżeli lubicie powieści, które są osadzone w świecie post-apo, mamy tu elementy grozy, więc powstaje coś na zasadzie dark fantasy. Lubicie elementy nekromancji w książkach, które są dosyć rzadko występujące, ja je uwielbiam po prostu. Jeżeli lubicie książki, w których Troszeczkę tej filozofii, zastanawiania się nad pewnego rodzaju rzeczami, postawami społecznymi, to Wam się podoba. Nie jest przytłaczające, ale pojawia się tego szczypta, to na pewno te elementy znajdziecie w tej książce. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że czytało mi się ją bardzo dobrze. Druk książki jak najbardziej przystępny dla czytelnika, czyta się szybko, praktycznie strona za stroną znika, nawet nie wiadomo kiedy. Mamy tutaj bardzo dużo opisów batalistycznych, troszeczkę dialogów, ale najfajniejszym takim elementem jest ta mroczna otoczka, ten klimat tej historii. Powiem Wam szczerze, że gdy sięgałem po tą książkę, biorąc pod uwagę jej grubość, bo to jest 191 stron, to myślałem, że to jest takie preludium do jakiejś trylogii. I nadal mam taką nadzieję, że to jest tak naprawdę wstęp do czegoś znacznie, znacznie szerszego. Z mojej strony bardzo polecam. Mimo że to było moje pierwsze spotkanie z twórczością Tomka Kamińskiego, to jestem przekonany, że nie ostatnie. Naprawdę podoba mi się ten styl, w jakim on pisze. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego materiału filmowego. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło. Cześć.